Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, duel GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. I jest pierwszy przeciwnik. No i Ro- Rosja będzie, albo Ukraina. W sumie znaki nie są domalowane na czarno. I też przejście dla pieszych nie ma e, pasów żółto-białych, tylko są czarno-białe. Więc może bardziej Ukraina tutaj niż Rosja. A jednak Rosja. I można było iść za pierwszą myślą. Okej, od razu jakaś Azja, pewnie Malezja. Tak, o takie lampy to jest Malezja tutaj na półwyspie. Mm, Cyrylica, e, no Rosja. I to wygląda ciekawie. Nie ma anteny. To nie jest kierunkowy. Kurde, no mam pomysł, nie? Tylko trochę ryzykowny będzie. Bo myślę nawet o czymś takim. I nie wiem, czy to nie przesada. Dobra, nie, te sosny to bardziej europejskie jednak. No. Na drzewa nie zwracałem uwagi za bardzo. Dobrze, że pod koniec zwróciłem. Mm, słup z Chile, więc jesteśmy w Chile. Białe linie na drodze, taki wyjątek, jeśli chodzi o Amerykę Południową, bo że środkowa też jest biała. A jest tu gdzieś może napisane ten nazwa miejscowości. Byłoby spoko. Ogólnie zielono. Takie góry. Tam coś, ale czy to jest też miejscowość? No nie wiem, tu jest napisane niby Santiago. Chyba jest napisane. No to kliknę, no. Chociaż wyglądało mi to bardziej na... Coś, coś bardziej na południu niż Santiago. A, no było San Vicente, a to chyba było tak napisane w ogóle. Eee, na tym wcześniejszym.
Brazylia, czarne znaki z tyłu, trzydzieści dwa. To będzie gdzieś tu. São Paulo mniej więcej, to były trzydziestki? Czy wyżej były? Daleko nie powinienem być w każdym razie. Ale nie do końca pamiętam te, te numery. Tu były dziesiątki. Okej, on wiedział dokładnie. To nieźle. No tu gdzieś były dziesiątki, dwudziestki były wyżej. Ale nie pamiętam też dokładnie. Katar i mamy tą najdłuższą antenę. To by oznaczało, że raczej gdzieś na południu albo Doha. No to tu jest. Tu jest to. Tu jest City Road, to tam jest City Street. To trochę... Czy to będzie to samo, to nie wiem. Spoko by było. No akurat to nie było dokładnie to. W sensie ta droga, ale nie w tym miejscu. Znaczy wiedziałem, że to nie będzie to miejsce, bo skrzyżowanie się nie zgadzało. Włoska blacha, są dwa paski niebieskie po, no, po lewej i po prawej jest pasek. I bardzo to ciekawie na Włochy, jak na Włochy wygląda. No pewnie gdzieś tu. Tak bym obstawiał. Chociaż też czy to takie Alpy, to nie wiem. Dość dziwnie to wygląda. Może bardziej coś takiego wtedy? Chociaż architektura średnio pod to pasuje. A, to te góry. Dobra. Australia by to była. E, tak, i to jest chyba z Wiktorii, oto. Tak mi się wydaje. Czy ja tu coś więcej zobaczę? Chyba niezbyt. No, Wiktoria, jestem bliżej. Kazachstan, bo jest pick-up. Mm, jakieś słupy fajne, cokolwiek fajnego. Już trochę pozapominałem i tak mety w Kazachstanie. Nie wiem, czy to nie było ta tabliczka jakaś, e, no, dla konkretnego miasta jakaś. Dobra, dam Astanę. No. Daleko nie jestem, najważniejsze.
Mm, okej. Jest arabski. E, mamy autko takie, czyli to by wskazywało na e, Emiraty po prostu. I z górami takimi. Jest tu może coś bardziej konkretnego, czy mam po prostu klikać w góry? To może być jakaś nazwa czegoś, miasto może... Nie wiem. No ale góry w każdym razie są tutaj, na wschodzie. Dobra, nie widzę tego. Nie wiem, czy to w ogóle miejscowość, czy nie. A to w tym miejscu, a to ciekawie. To było przejście graniczne? Mm, znaki z Norwegii. Wygląda południowo. Mówiąc znaki z Norwegii, mam na myśli, że tu są takie jakby czarne trójkąty. E, też te długie linie przerywane na drodze po bokach są typowe z Norwegii. W Szwecji były krótkie, a w Finlandii w ogóle nie robią przerywanych po bokach. No i nie wiem, czy jest sens tego szukać, tych miejscowości, bo nic więcej informacji tu nie mam. Żadnych. E, to trochę wygląda południowo. Ale znając Norwegię, to to może być kurde wszędzie. No właśnie. No i to jest koniec dla mnie. G G. Przeszło mi to przez myśl, ale nie chciałem tam klikać. O, ten sam przeciwnik. Hmm, Kambodża? Taka pierwsza myśl. No taka ziemia ciemna. E, domy. To są dachy z Bali. Nie wiem, bardziej to jestem za Kambodżą. No. Hmm, kamera drugiej generacji. Pierwsza moja myśl to była, była Grecja i takie coś to jest chyba Grecja na słupach. A w sensie ten taki kształt tu. Taki trapez.
O, też takie lampy e, przy drewnianych słupach, takie... No w tym kształcie. Nie wiem, jak opisać, trzeba po prostu zobaczyć. Okej. Okay. To jest słowackie czy czeskie? Się nigdy nie nauczę. Bardziej to tu chyba za Czechami jestem, ale to tak... W sumie nie mam pojęcia. No jednak Słowacja. Można było hedżować. Mm, I co? Strzałka zwykła, czyli co? E, Łotwa odpadła, tak, Bollard jest estoński. Ale też tu jest T, czyli no, ulica. E, nie wiem, jak się czyta. Więc czytam po polsku. E, nie wiem, gdzie klikać, klikam środek. A, no spoko. Ciekawie. Wejen, Wajen to w Norwegii tak się ulice często kończą. E, no to co? No to klikam po prostu. Okej, on dał Oslo, no prawie. To nie było głupie. Jedziemy po lewej, bo jest stop po lewej, to auto niebieskie z tą anteną to jest R P A. Jak jest jeszcze po lewej stop. Jest tu jakiś słup może regionalny, chyba nie ma. Nie wiem do końca co klikać. A to tam masz. U S A? Nie, pewnie tak. A nie, maksimum, no to Kanada jednak. I to, to nie jest Ontario? To było z Quebecu. Jest po angielsku, to chyba z Ontario. W Quebecu jest francuski.
Bardzo dobre guessy robi. W sensie, ja, ja rozpoznaję kraje albo tam regiony, on też. Tylko on lepiej. A, Tajwan, bo są tak super pomalowane. Co my tu mamy? Mamy B. To P. Kurde. Mam nadzieję, że to B. Bo było głupio, jakbym się pomylił. Eee, nie będę tłumaczył tego rozłożenia tych liter teraz. Możecie sobie na planket zobaczyć, bo eee, no w Tajwanie generalnie po tej literze to można e, bardzo ładnie region odgadnąć. Sajski dziewięćdziesiąt cztery nie jest kierunkowym, siedemdziesiąt sześć jest. siedemdziesiąt sześć jest i nie wiem, jak bardzo to było na południu. Aha, dobra. <laughs> To może do siedemdziesiątki piątki to było? Nie wiem. E, G G. Nie, bo jakby kierunkowy w Tajlandii to zero dwa. Yy, potem się zaczynają od tam zero trzy ileś, zero cztery, zero pięć i zero siedem i nie wiedziałem, do jakiej cyfry są te. W sensie do tej trzeciej cyfry. zero siedem, ale dobra. E, to było na tyle w tym filmie, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.